Krzysztof Stanowski podtrzymuje swoją decyzję na temat budzącej kontrowersje współpracy, a Konopskyy publikuje materiał stawiający jednak go w niekorzystnym świetle. Isamu z kolejnymi ruchami mającymi prawdopodobnie na celu zabezpieczenie kanału przed nadchodzącymi zmianami w sprawie skrzynek. Denis wystosował komunikat, odpowiadając na ostatnie wywiady Szachty, oraz zacytował, co miał zeznać w ich sprawie. MrBeast ocenia działalność iShowSpeeda, drogą na szczyt ma nie być kopiowanie. Zacznijmy od głównego tematu, ponieważ Konopskyy opublikował film zatytułowany Wątpliwa współpraca Stanowskiego wraz z wymowną miniaturą zadającą pytanie, kogo kryje Stanowski, a właściciel kanału Zero podtrzymuje swoje podejście. Temat głośny na Twitterze od kilku dni, natomiast pozostawał bez większego komentarza Krzysztofa Stanowskiego i również bez medialnego nagłośnienia sytuacji poza Twitterem, przynajmniej na YouTubie. Należy tutaj odnotować, że pojawiły się wzmianki chociażby w podcaście Zgrzyt, czy następnie w podcaście Najwięcej, natomiast to wczorajszy materiał Konopskiego zawiera przedstawienie wszystkich wyników dochodzenia, jakie wykonali twitterowi użytkownicy. Oczywiście być może gdzieś w formie artykułów, wpisów na mediach społecznościowych, nagrań na TikToku ten temat był podnoszony i zyskał duży zasięg, natomiast przynajmniej w tej części internetu, którą śledzimy, to materiał Konopskiego przedstawia całość w dość dobitny sposób i tak naprawdę źle wpływa na odbiór wizerunkowy Krzysztofa Stanowskiego. W skrócie, Krzysztof Stanowski 5 dni temu ogłosił nową, długoterminową współpracę, która potrwa do końca 2026 roku z firmą Uncensor VPN. Informacja o współpracy wygenerowała wtedy 2 miliony odsłon. Dlaczego wspominam o odsłonach? Ponieważ jest to najpopularniejszy wpis Krzysztofa Stanowskiego na Twitterze w październiku, a trochę ich opublikował. Zainteresowanie reklamą jest wynikiem kontrowersji wokół działalności usługi, które są naprawdę obszerne, m.in. zarzut ukrywania, kim są właściciele, oraz opinię, że jest kompletnie to amatorsko wykonana strona. Wątpliwości co do działania firmy, która jest reklamowana na kanale Zero, jest więcej. No i wczoraj Konopskyy poświęcił w swoim materiale ponad 15 minut na opracowanie tego tematu, opierając się na wynikach dochodzenia i śledztwa użytkowników Twittera. Dla odpowiedniego zrozumienia tematu warto zobaczyć całość na kanale Konopskiego, ale w skrócie film nie stawia Krzysztofa Stanowskiego w dobrym świetle, o czym może świadczyć chociażby ten fragment.
Okazuje się, że Krzysztof prawdopodobnie bardzo dobrze zna Jakuba Kurka. Pan Tony wraz z Buczkiem z Twittera wrzucili kolejne nitki ze śledztwami, gdzie okazuje się, że pan Jakub był właścicielem firmy CoinHer. Był to kantor kryptowalut, który w grudniu ubiegłego roku został ukarany przez Ministerstwo Finansów na podstawie ustawy o przeciwdziałaniu praniu brudnych pieniędzy oraz finansowaniu terroryzmu. I jak się okazuje, to kantor CoinHer był również sponsorem KTS Weszło, czyli drużyny piłkarskiej Stanowskiego. Więc jak widzicie, kropki nam się nagle zaczynają łączyć.
Od momentu ogłoszenia współpracy minął 5 dni i wygląda na to, że pomimo różnych publikacji i wpisów Krzysztof Stanowski nie wycofuje się z podjętej decyzji biznesowej. Chociażby wczoraj odpisał użytkownikowi Pantony, który jest autorem wpisów, do których odwoływał się Konopskyy, na wpis: hej, skoro ten VPN jest taki zajebisty i Stanowski nic złego nie zrobił, to dlaczego jego reklama zniknęła nagle z programów kanału Zero? Krzysztof Stanowski odpowiedział: nie zniknęła. A na inny komentarz nawiązujący do wczorajszej historii właściciela kanału Zero, jak pomógł złapać psa, który uciekł jakiejś rodzinie, o treści o poprawa wizerunku po wpadce z VPN za pomocą pieska Classic, jeszcze tylko zbiórka na jakieś dziecko, Krzysztof Stanowski odpowiedział grafiką reklamową Ancenzora VPN wraz z komentarzem, ale pamiętaj o kodzie zniżkowym. Tak samo odpowiadał kilka dni temu na sugestię, że reklamuje scam. Tutaj należy podkreślić, że Konopskyy w swoim materiale stwierdził, że nie uważa tego za scam, ponieważ wykupił tą usługę i normalnie działa. Mamy więc do czynienia z dość ciekawą sytuacją, gdzie na chwilę obecną Konopskyy, który podjął się opracowania tego tematu, jednocześnie potężnie nagłaśniając sytuację, bo zapewne film wygeneruje milion wyświetleń, stawia Krzysztofa Stanowskiego w sytuacji, gdzie patrząc na jego medialną aktywność, zapewne zdecyduje się odpowiedzieć. Oczywiście mamy jeszcze drugi scenariusz, gdzie Krzysztof Stanowski po prostu przemilczy ten temat i nie będzie się wypowiadał, natomiast patrząc na wydźwięk wczorajszego materiału Mikołaja, to właściciel kanału Zero wypada źle w kontekście tej współpracy, ale z drugiej strony Krzysztof Stanowski nadal jest pewny swojej decyzji o podjęciu się tej reklamy, co widzimy na jego Twitterze. Co więcej, wczoraj wieczorem, kilka godzin po publikacji na przykład materiału Konopskiego na kanale Zero pojawił się materiał komentary w innym temacie, ale autorstwa Krzysztofa Stanowskiego, gdzie nadal znajduje się reklama VPN-a, którą mógłby teoretycznie ktoś wyciąć, oczywiście gdyby podjął taką decyzję w kilka sekund. Pojawia się pytanie, jaka będzie ewentualna odpowiedź i czy pewne siebie, pomimo krytyki, podejście Krzysztofa Stanowskiego wynika z posiadanych argumentów, które może użyć tutaj w kontrze. Zmieniamy temat, ponieważ Isamu podjął decyzję o usunięciu filmów, na których reklamował skrzynki ze swojego kanału YouTube. Wracamy do przedwczorajszego tematu, ponieważ wygląda na to, że pomimo ostatnich wypowiedzi interpretowanych jako próbę kontynuacji kontentu skrzynkowego na YouTube przez Isamu wraz z argumentacją o wieku widzów, Szymon postanowił jednak zareagować prawdopodobnie na wszelki wypadek. Jeszcze kilka dni temu na jego kanale można było zobaczyć materiały promujące takie witryny. Dzisiaj kanał Isamu to po prostu dotychczas poboczny content, patrząc na ilość publikacji. I co ciekawe, przedwczoraj późnym wieczorem pojawił się nowy materiał ze skrzynkami i posiadał w opisie linki do stron informujących o lootboxach, a tak naprawdę to artykułów opowiadających o tym, jak są one w Polsce uregulowane prawnie. Natomiast w chwili obecnej, a tak naprawdę to prawdopodobnie kilkanaście godzin później, tego filmu nie było już na kanale. Można więc spekulować, że mamy do czynienia z ruchem Szymona z kategorii na wszelki wypadek, co jest logicznym podejściem patrząc na krążące przekazy i element braku pewności, jak zmiany zadziałają na wspomniane skrzynki. Dodatkowo Isamu poinformował, że otrzymał partnera na Kiku i tam będzie streamował. Natomiast jeśli chodzi o jego przedostatni film, który zniknął, no to kiedy wejdzie się w link, który do niego prowadził, mamy informację, że jest on niedostępny w tej domenie krajowej z powodu skargi prawnej. Na Twitterze pojawił się e-mail mający sugerować, że ktoś zgłosił reklamę skrzynek do sprawdzenia i otrzymał następnie informację. Natomiast jeśli chodzi o jego wcześniejsze pozostałe filmy, w chwili obecnej są prywatne, więc prawdopodobnie jest to działanie prewencyjne ze strony Isamu. Natomiast według komunikatu YouTube'a zapowiadającego te zmiany odnośnie skrzynek, zarówno Isamu, jak i innym twórcom, nawet jeśli skrzynki do tego się zaliczą, nie będzie groziło usunięcie kanału, ponieważ filmy opublikowane przed zmianami przed 17 listopada nie będą liczyły się do strajków, które mogą potencjalnie właśnie po trzech wpłynąć na usunięcie kanału, tylko będą ewentualnie objęte ograniczeniem wiekowym albo usunięte. Przechodzimy do świata freak fightów, ponieważ Denis odpowiada na wywiady Szachty, zacytował swoje zeznania, sprawa toczy się w tle, a freak fighterzy zaczynają mówić. Prawdopodobnie w przypadku wielu osób, które znalazłyby się w sytuacji prawnej, takiej jak Denis i Szachta, główną strategią byłoby kompletne powstrzymanie się od publicznego komentowania toczących się spraw.
Tutaj natomiast mamy do czynienia z Freak Fighterami z Torunia, który chwilowe milczenie zostało przerwane przez powrót do roli prowadzącego w czasie ostatniego programu Fame Bartosza Szachty. No i sam występ na programie, co pokazywałem wam wczoraj, nie zwiastował poruszania tematu Denisa. Nawet w pewnym momencie, reagując na pojawiające się w rozmowie innych osób imię swojego wychodzi na to byłego przyjaciela, Bartosz postanowił zaapelować, żeby nie przywoływać jego osoby na wizji. Nie oznacza to jednak, że był to chyba element strategii, ponieważ tego samego dnia udzielił kilkunastominutowego wywiadu zatytułowanego Denis dla mnie nie istnieje, Szachta zabiera głos po wyjściu z aresztu. W trakcie rozmowy usłyszeliśmy m.in., że Denis jest fałszywą i nielojalną osobą. Bartkowi ciężko o tym mówić, bo jest w emocjach, ale każdy wie, co ma na myśli.
Do niego, do niego. To było do niego słowa, charakterność, lojalność, braterstwo.
Dodatkowo padło stwierdzenie, że każdy wie, kim jest Denis, który został określony jako ta osoba i niedługo wszyscy się dowiedzą, jaki jest charakterny.
Będzie musiał tą dziarę sobie zamazać chyba.
Więcej widzom powiedzieć, tak?
Wspomniany tatuaż zawiera oczywiście hasło śmierć konfidentom, a całość ma wkrótce nadchodzić. Nie jest to żadna ustawka, wszystko co robi Bartosz jest autentyczne i pomimo, że mógłby zarobić olbrzymie pieniądze, to woli być biedny niż bogatą k***wą, po czym padło stwierdzenie, że nigdy nie dojdzie do takiego pojedynku.
Czyli takiej walki nie będzie, bo dużo ludzi też, wiesz, o to się pytało, że może taki pojedynek będzie teraz dodany do karty.
Nie, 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 takiej walki nigdy nie będzie. To definitywnie nie ma w ogóle takiej możliwości, żeby taka walka była.
Definitywnie. Okej.
Dalsza część wywiadu to opis ostatnich tygodni Bartosza Szachty, który nie zdawał sobie na początku sprawy, że skończy się to aresztem i cieszy się, że tak krótko to trwało, jest niewinny, nie przyznaje się do niczego.
Jest to prawda, że ja odmówiłem składania wyjaśnień i nie przyznałem się do winy, bo ja jestem niewinny. A druga strona złożyła obszerne wyjaśnienia.
Przekazał, że moment otrzymania informacji o zakończeniu aresztu tymczasowego stworzył u niego uczucie, jakby wygrał szóstkę w totolotka. Niesamowite szczęście. Szachta poinformował, że bardzo pomogła mu w tej sprawie Federacja Fame, podziękował właścicielom, którzy nie odwrócili się od niego, a sprawa cały czas ma być w toku, dlatego nie chce się więcej wypowiadać. No i tutaj błyskawicznie w reakcji na wywiady pojawia się Denis, który postanowił opublikować instagramowy komunikat, że uważa, iż internet nie jest odpowiednim miejscem do takich rozkminek, ale Szachta niestety tego nie rozumie, cytując: Bartek, przypomnę tylko, że trwa śledztwo, a twoje pragnienie atencji wyświetleń nie pomoże nikomu i serio nie wiem, jak można być tak głupim, żeby iść i gadać takie rzeczy w mediach. Potem dołączył cytat prawdopodobnie odnoszący się do słów Szachty, natomiast w formie takiej, jakby to Denis przekazywał: nie wiedziałeś, że pójdziesz siedzieć przez swojego przyjaciela, komentując to, że Szachta po takich słowach ma śmieć mówić, że to Denis się sprzedał, a wzmiankę o zamazywaniu tatuażu skomentował, że to Szachta lata z takimi osobami i w internecie przekazuje informacje. Całość macie na ekranie, natomiast prawdopodobnie tutaj pojawia się przekaz Denisa co do kwestii zeznań. To ty mówiłeś, że ja cię zaatakowałem i że są kamery, nie ja. Bartuś, krzyczenie pod salą rozpraw, że jesteś niewinny i że przeze mnie tu siedzisz, to jest charakterne. A czy charakterne jest to, że ty odmawiasz składania wyjaśnień, ale mówisz sprawdźcie kamery i wszystko będzie jasne, bo co, lepiej jak sprawa pójdzie z urzędu? Dalej Denis nawiązał do jakichś spraw toruńskich, żeby na końcu przekazać, co sam zeznał, bo odbiorcy mają prawo znać prawdę, tutaj cytując: Wszystko, co się dzieje, jest wyreżyserowane i nie było żadnej bójki. Wszystko było ustawione i nie było to nic niezgodnego z prawem. Ani ja, ani żadna z osób w tej sprawie nie są winni popełnienia żadnego przestępstwa, bo go zwyczajnie nie było. Nie przyznaję się do winy. Tak, to są te moje obszerne wyjaśnienia. Federacja Fame ogłosiła, kto zmierzy się w Extra Fighcie. Szybka informacja natomiast w ostatnim czasie będąca obiektem spekulacji. Jedna z teorii się sprawdziła, czyli dodanie dodatkowego pojedynku wynika z wyjścia na wolność, ale w tym przypadku Pawła Bomby, który zmierzy się z Marcinem Najmanem. MrBeast wskazał na przyczynę sukcesu iShowSpeeda. Nie da się ukryć, że twórczość MrBeasta jest inspiracją dla wielu osób na całym świecie. Również na polskiej scenie możemy zobaczyć wiele kanałów, które próbują tworzyć podobne materiały. Finalnie granica inspiracji, zaczerpnięcia pomysłu, ewentualnego kopiowania słowo w słowo potrafi wywoływać tutaj dyskusję. No i wspomniany MrBeast postanowił za pomocą wpisu na Twitterze nawiązać do kopiowania oraz wyrazić swoje zdanie o iShowSpeedzie, tutaj cytując: fajnie widzieć, jak Speed tak bardzo rozwija swój własny styl kontentu. Wielu youtuberów uważa, że jedynym sposobem na sukces jest kopiowanie innych. Następny MrBeast nie zrobi tego, co ja, następny Speed nie zrobi tego, co on. Znajdź content, który jest dla ciebie po prostu autentyczny. Na dzisiaj to tyle, pamiętajcie, prawie codziennie po godzinie 5, często bliżej 6 macie tutaj takie treści na kanale. Zostawcie lajka, następnie podbicie materiał, jeśli macie jeszcze podbicia, będzie bardzo miło. Pomaga to w rozwoju kanału. Tutaj wyświetla się miniatura z wczoraj, do której również was zapraszam. Dzięki wielkie za oglądanie, miłego dnia, do jutra, siema.